Cześć, jesteśmy w CrossFit Stocznia. Ja nazywam się Paweł Szuba, moim modelem dzisiaj będzie Krzysztof. Pokażemy Wam dziś trening na stabilizację głowy kości ramiennej. Chcemy wszyscy trenować zdrowo, z głową, ale czasem zdarzają się nam kontuzje. W sportach takich jak sztuki walki, crossfit bądź sporty siłowe czasem dochodzi do kontuzji barków. Często spowodowane jest to niestabilnością głowy kości ramiennej, jak i problemy z rotatorami. Dzisiejszy trening będzie pokazywał, jak możecie wyjść z kontuzji, jak możecie przeciwdziałać kontuzji, tak? Pierwszym ćwiczeniem, które będziemy wykonywać, Krzysztof? Bierzemy ciężar. My aktualnie mamy ketla, wy możecie mieć mały hantel. E, ręka zostaje wypuszczona. Zapracowujemy, pracujemy tylko na łopatce, ściągamy łopatkę. Ręka jest cały czas rozluźniona, łokieć jest wyprostowany i wykonujemy bardzo małą amplitudę ruchów, dziesięć do środka, trzymając cały czas napiętą łopatkę, dziesięć na zewnątrz, trzymając cały czas napiętą łopatkę. Te ćwiczenie ustabilizuje nam głowę kości ramiennej, jak i wzmocni nam mięśnie czworoboczne. Super. Kolejnym ćwiczeniem, które pokażemy, jest ćwiczenie na gumach. Pierwszym będzie ten. Pewnie wiele razy spotkaliście się na siłowni z tym ćwiczeniem. Chodzi w nim o to, jest wykonywane bardzo często źle. Wielka ilość osób naładza sobie po prostu duży ciężar i pracuje na tej zasadzie, nie przyklejając łokcia i nie pracując na ściągniętej łopatce, co eliminuje nam pracę rotatorów, tak? Krzysztof wykona to dzisiaj poprawnie z moją pomocą. Krzysztof, przyklej łopatkę, ściągnij ją, ściągnij łopatkę, przyklej łokieć, kąt dziewięćdziesiąt stopni, nadgarstek prosty i zaczynasz odwodzić ramię. Napnij brzuch, nie wyginaj się, schowaj brodę, hop. Takie ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po piętnaście powtórzeń na jedną i na drugą rękę. Analogicznie potem wykonujemy je z przywodzeniem. Super. Kolejnym ćwiczeniem też na gumach, które pokażemy, jest ćwiczenie, które będzie aktywowało nam tylnią pracę i tylny aktu mięśnia naramiennego, rotatory, też będzie stabilizowało nam głowę kości ramiennej. Krzysztof, napnij brzuch, napnij pośladki, ręce ustawione, łokieć w lekkim zgięciu, pracujemy nie ręką, a pracujemy tylko na łopatkach, tak? Wykonujemy. Super. Bardzo powolna amplituda opuszczania. Cały czas łopatki są napięte. Trzymaj napięty brzuch. Takie ćwiczenie też wykonujemy od trzech serii od dziesięciu do piętnastu powtórzeń.
Super. Ok, kolejnym ćwiczeniem, które będzie pracowała, będziemy pracować na mięśniach głębokich, jak na stabilizacji głowy kości ramiennej na stawach, jest ćwiczenie na piłce. Ćwiczenia na piłkach są bardzo fajne, bo wzmacniają nam mięśnie głębokie. W sporcie takim jak crossfit lub w sporcie takim jak sztuki walki mięśnie głębokie są bardzo ważne, bo dzięki nim nie dostaniemy więcej kontuzji, nie rozwalimy się, a przysłowiowo się nie rozlecimy. Krzysztof, wchodzisz do pozycji jak do pompki. W tym ćwiczeniu bardzo ważne jest to, żeby napiąć mięśnie tak, mięśnie brzucha napięte, mięśnie pośladków napięte. Możemy próbować zapracować na miednicy, żeby ustawić plecy. Ok. Spróbujemy ściągnąć łopatki. Dobra, napinamy brzuch i staramy się zejść jak do pompki. Cały czas napinając cały korpus. Góra. Super. Napnij pośladki, nie puszczaj. Góra, super. Trzymaj napięty brzuch. Ściągnij łopatki. Ok, super. To ćwiczenie jest dosyć ciężkie, bo wielu z nas nie ma wzmocnionych mięśni głębokich. Ale z biegiem czasu, kiedy będziecie robić coraz więcej treningów, te mięśnie głębokie będą coraz bardziej wzmocnione, głowa kości ramiennej będzie bardziej ustabilizowana, a Wam będzie coraz częściej i łatwiej wykonywać dużo innych, bardziej skomplikowanych ćwiczeń, a przy tym nie będziecie łapać kontuzji i się przy, przynajmniej świetnie bawić. W kolejnych odcinkach zobaczycie dużo innych ciekawych rzeczy. Pozdrawiam.